Witam szanownych Państwa. Dzisiaj odcinek napakowany naprawdę wieloma atrakcjami. Będzie unboxing, będzie ankieta. Ankieta na temat tego, jak wybieramy, co decyduje o tym, że czytamy książki. No i opowiem Wam o książkach nominowanych do nagrody Nike. Nominacja była we wtorek. Poznaliśmy dwudziestu nominowanych, a ja spośród tych, tej dwudziestki opowiem Wam o książkach, które przeczytałem i które polecam. No i na początek ankieta. Ankieta po pierwsze, która już trwa, ale w której chciałbym, żebyście Wy wzięli udział. Więc jeżeli możecie, na dole jest link do ankiety. Ona zajmuje dwie minuty. Tam jest trzydzieści pytań. Ja wiem, że trzydzieści pytań to brzmi bardzo tak, no strasznie, ale to jest naprawdę dwie minuty wypełniania, bo to jest tylko klikanie. Więc jeśli macie te dwie minuty, teraz możecie zapauzować filmik albo od razu po filmiku wejdźcie, bardzo proszę, żebyście ją wypełnili. To będzie ciekawe, kiedy zbiorczo poznamy Wasze odpowiedzi. Wrzuciłem ją jakieś dwadzieścia trzydzieści minut temu, już jest ponad sto odpowiedzi, więc jest super. Zaraz Wam powiem, jak na razie odpowiadają czytelnicy. Generalnie chodzi o to, żebyście odpowiedzieli na pytanie, co decyduje o tym, że kupujecie książki, że decydujecie się wybrać akurat tę książkę, a nie inną. Czy to jest tematyka książki, czy to jest autor, czy to jest na przykład seria. Co, decy- co decyduje bardziej, co decyduje mniej, to mnie interesuje, więc link jest na dole. Będzie mi bardzo miło, jeżeli wypełnicie albo jeżeli podacie link z ankietą dalej, więc polecajcie, podawajcie dalej. Chciałbym, żeby było ponad tysiąc odpowiedzi. To jest realne, ale potrzebna jest Wasza pomoc. Ostatni filmik o książce Polska Przydrożna został brutalnie przerwany w czasie unboxingu. I teraz wrócimy do tego unboxingu, a za chwilkę będzie nowy unboxing, bo dostałem nową książkę dzisiaj. A po unboxingu opowiem Wam właśnie, jakie już odpowiedzi przyszły w ankiecie. Azja dwa. To jest drugi tom z takiej serii, którą wydają Kontynenty, magazyn Kontynenty. To są serie takie podróżniczo-reporterskie, ale bardziej jednak podróżnicze niż reporterskie, w których publikowane są właśnie reportaże, relacje z podróży, które wcześniej znalazły się w kontynentach, ale tutaj są ułożone w taki kontynentalny porządek. To jest drugi tom z serii o Azji, bo był już o Afryce, był o Ameryce Południowej, właściwie o obu Amerykach. Tutaj mam ten amerykański, a tutaj jest Azja numer jeden. Tak wygląda okładka pierwszej części. Więc jeżeli interesują Was takie książki, to być może zainteresujecie się właśnie też tą, zwłaszcza że tutaj jest czytam recenzuje kropka p l. Tu są książki nominowane do Nike, które przeczytałem i o których Wam teraz powiem.
Tak one wyglądają. Nominowanych jest dwadzieścia, ja przeczytałem cztery. Mam piątą, której jeszcze nie zacząłem czytać. Płuczki. Nie wiem, czy pamiętacie, mówiłem wam w listopadzie o Płuczkach. Mówiłem kilkukrotnie na tym kanale o Płuczkach. Mówiłem, że to jest dobra książka. Potwierdziło się, bo jest nominowana do Nike. Płuczki, poszukiwacze żydowskiego złota, o osobach, które po wojnie kopały w prochach, w szczątkach osób zamordowanych w Bełżcu, w Sobiborze, trochę też w Treblince. To też opisuje pokrótce Paweł Piotr Reszka. Polecam, mocna książka, najmocniejszy moim zdaniem reportaż tamtego roku, bo to jest, są nominacje za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Jeżeli nie czytaliście, to polecam. Króciutka rzecz, ale mocna, nastawcie się na mocną rzecz. Monika Sznajderman, Pusty las, to jest książka o Beskidzie Niskim. Książka, w której Monika Sznajderman opisuje byłych mieszkańców, tych, którzy zniknęli, którzy mieszkali w Beskidzie Niskim przed wojną i mm, którzy albo zostali w czasie wojny wymordowani, albo musieli po wojnie opuszczać Beskid Niski. Pusty las, wymowny, wymowny tytuł. Książka, jeżeli to był prawdziwy reportaż, taki rasowy reportaż, to to jest bardziej esej, ale z elementami reportażu. Książka o pamięci, o tym, czy pamiętamy byłych mieszkańców Beskidu Niskiego, ale generalnie książka, która prowokuje taką refleksję, żebyśmy się zastanowili nad tym, kto mieszkał przed nami w miejscu, w którym my teraz mieszkamy, niezależnie, czy to jest właśnie Beskid Niski, czy to są jakieś inne miejsca. To jest taka uniwersalna myśl, która płynie z tej książki. Polecam Wam bardzo, zwłaszcza że po pierwsze była nominowana, jeżeli chodzi o treść, jest super, a po drugie, no zobaczcie, jaka to jest piękna książka. Jedna z najładniejszych okładek, jakie w ogóle miałem, a na pewno to jest pierwsza dwójka najładniejszych okładek dwa tysiące dziewiętnastego roku, bo drugą książką, która ma, która ma równie ładną okładkę i która też została nominowana, jest Stramer. I to jest saga rodzinna o takiej przedwojennej rodzinie żydowskiej z Tarnowa, więc jeżeli ktoś jest z tych okolic, to być może tym bardziej się zainteresuje. Fajna rzecz, fajnie się to czyta. Mnie ta książka nie zachwyciła, nie podniecałem się z nią jakoś tak bardzo mocno, ale podobała mi się, całkiem solidna rzecz. Ona pokazuje takie zwykłe życie właśnie przedwojenne, chyba dobrze je pokazuje i to jest chyba największa moc tej książki. Więc jeżeli ktoś nie czytał Stramer, bardzo ładna okładka, też warto mieć po prostu, bo ładnie wygląda na, na półce. Joanna Gierak onoszko, dwadzieścia siedem śmierci Toby'ego Obeda. Mówiłem Wam wielokrotnie o tej książce, mówiłem, że to jest jeden z najlepszych reportaży. Jest nominowany do Nagrody Kapuścińskiego, jest teraz nominowany do Nike, więc genialna rzecz. O Kanadzie, o trudnych, kłopotliwych dla Kanady kartach historii, kiedy to Kanadyjczycy, ci pochodzący od kolonistów, ci biali Kanadyjczycy próbowali mm, przerabiać rdzenną ludność na, no, na nowych Kanadyjczyków, wyrywając młodych ludzi, młode dzieci z ramion rodziców, wyrywając ich z też objęć ich kultury, tej takiej tradycyjnej, rdzennej, właśnie przerabiając ich na nowych e, Kanadyjczyków, robili im wielką krzywdę, nie tylko fizyczną, właściwie nie tylko psychiczną, ale również fizyczną. E, można mówić tutaj o ludobójstwie wręcz w ramach systemu państwa, systemu oświaty. Mocna, również mocna rzecz, podobna, podobnie mocna jak Płuczki. Polecam, jeżeli nie czytaliście. I ostatnia książka, którą mam, która została nominowana do, do, do Nike, to jest dziennik, jeszcze jedno zdanie Tadeusza Sobolewskiego, krytyka filmowego, ale też pisarza. No dziennik, po prostu dziennik z lat, zaraz wam powiem, z lat osiemdziesiąt dwa dwa tysiące, więc jeżeli ktoś lubi dzienniki, no to to jeszcze nie jestem w stanie nic powiedzieć o tej książce. Odłożyłem sobie ją na później i teraz to jest świetny moment, żeby ją przeczytać, żeby po nią sięgnąć. To chodźmy teraz zobaczyć, jak odpowiadacie w ankiecie. To znaczy, pewnie wy nie, ale ludzie teraz tutaj. Już jest sto siedemdziesiąt głosów. Zaczęliśmy, jak zacząłem nagrywać, było sto, teraz jest sto siedemdziesiąt. Jakie, jakie pytania znajdziecie w ankiecie? Co sprawia, że decydujesz się kupić książkę? I na przykład jest tutaj tematyka, gatunek, nazwisko autora, recenzja w magazynie, recenzja w telewizji, nominacje do nagród albo nagrody same, ekspozycja na witrynie w sklepie, okładka, marka wydawnictwa, marka serii. Wiem, że to brzmi strasznie dwadzieścia osiem pytań, ale naprawdę robi się je każde po pięć sekund, po siedem powiedzmy. I tutaj mam bardzo ciekawe na razie wyniki po stu siedemdziesięciu siedmiu odpowiedziach. Jak bardzo ważne są recenzje w prasie. dwadzieścia dziewięć osób, czyli szesnaście procent na razie, wybrało, że w ogóle nie są ważne. I na odwrót jest, jeżeli chodzi o blogerów. No ciekawe, jak wy będziecie odpowiadać. To yy, chciałbym, żebyście podeszli do tego jak najbardziej szczerze, żebyście się nie bali, jeżeli czujecie, że jakaś wasza odpowiedź byłaby niepopularna, nie tak jak wszyscy, no to olejcie to po prostu. W sensie nie myślcie o tym, tutaj i tak nie ma nazwisk, ja to wszystko widzę zbiorczo, nie wiem kto jak głosował, więc głosujcie tak, jakbyście, tak jak jest w rzeczywistości. I tutaj jest też bardzo ciekawy wynik, bo jest takie pytanie spotkania autorskie. Jak ważne są dla ankietowanych przy wyborze książki? Okazuje się, że trzydzieści procent pisze, że w ogóle nie są ważne. To jest zero. Kolejna ciekawa odpowiedź, to znaczy ciekawa, bo nie spodziewałem się, że aż tak. Polecenia od księgarzy. Jak myślicie? Dam wam sekundę do zastanowienia się.
Okazuje się, że jak na razie trzydzieści pięć procent osób wybrało odpowiedź zero, czyli w ogóle nie są ważne dla nich polecenia dla, od księgarzy. Z krytyki politycznej. Ja już wiem, co to jest. Tadam! Ołowiane dzieci, zapomniana epidemia. Coś na czasie. E, tylko że to jest o Polsce lat sześćdziesiątych, tak dobrze pamiętam? Polska, Górny Śląsk, połowa lat siedemdziesiątych. Na początku roku szkolnego okazuje się, że dwie klasy trzeba nagle połączyć w jedną. Co się stało z dziećmi, które nagle zniknęły? Lekarka z miejscowej przychodni rozpoznaje u nich rzadką i groźną chorobę – ołowicę. Odpowiedzialna za to jest pobliska huta, od lat bezkarnie zatruwająca środowisko. Czy jednej lekarce uda się powstrzymać setki zachorowań i nagłości, i nagłośnić problem tuszowany przez miejscowe władze? Autorem tej książki jest Michał Jędryka. Ja będę z panem Michałem Jędryką prowadził spotkanie wkrótce online. Będę o nim na pewno informował w swoich mediach społecznościowych, więc zapraszam na Instagrama Rafał Hetman albo na Facebooka Rafał, Rafał Hetman o książkach. Tam wszystko będzie, jeżeli jeszcze nie polajkowaliście tych mediów społecznościowych, to polajkujcie. A o tej książce pewnie też kilka słów powiem, jak już przeczytam. A w kolejnym filmie na pewno powiem Wam o książce o Szwecji. Zaraz, zaraz ją przyniosę. To jest ta książka, to jest Kraj nie dla wszystkich, Wiktorii Michałkiewicz. Książka o Szwecji, tak jak powiedziałem, o szwedzkim nacjonalizmie. Teraz zanim, zanim się rozstaniemy, mogę Wam jeszcze zdradzić, że no ta książka mi tak średnio.